Co by tu jeszcze mówić? Kierownica B B S-a, czekamy na dokładkę na tył, pod zderzak. Może kiedyś się w końcu uda to skompletować. Mam taką nadzieję przynajmniej. Szukam, szukam, ale nie mogę znaleźć, więc jakby ktoś chciał, miał tył do B B S-a, do wąskiej lampy, to może się do mnie zgłosić. Chętnie odkupię. No co, no fajnie się jeździ. Od dołu ciągnie. Trzy dyfry zajechane przez te lata. A, i z nowości to jeszcze skrzynia dzięki, yy, dzięki mojemu dobremu koledze Pawełkowi z Baura. Yy, Postarał się, załatwił, jest skrzynia cała zregenerowana, zrobiona, wszystkie łożyska, zimmeringi, wszystko, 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 za co mu bardzo dziękuję, bo, bo tam przy składaniu też jeszcze parę po, trochę pomocy potrzebowałem od niego. Bo tam się okazało, że docisk się rozleciał, inne rzeczy, więc jak y, ktoś będzie potrzebował pomocy z częściami bądź z innymi rzeczami, to zapraszam do Pawła. Paweł jest bardzo pomocny, ma tego cholerę. Yy, więc, więc jak będziecie modzić coś robić, to potrzebujecie. To, no widzisz, no tak przyjeżdżam, jak mogę, to przyjadę. No.
Nie możesz, też przyjedziesz.
Jak nie mogę, to też jakoś znajdę czas, żeby przyjechać zawsze. Spotkać się z ludźmi.
Powiedz mi, co do planów, od razu tak zasugeruję, szczerze mówiąc nawet nie kojarzę odcieni, czy to jest oryginalny ten Cardinal Red, czy to raczej jest...
Pomału, no ale są w jakim stanie są, no w miarę, w miarę, w miarę jest okej. Ale co do planów pytałeś, bo, bo nie dokończyłeś.
No, co do planów, to chciałem spytać, czy nie myślałeś może, żeby tą czerwień, że tak powiem, trochę jeszcze dołożyć, czyli boczki i dywan, tak jak to było w oryginale, jak, jak, jakby występowało to auto z...
Na to, że tak jak mówimy, ten kolor nie do końca jest, nie wiem, czy to jest